Dzień dobry kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Na początku sierpnia Ryba i Lipton wykręcili tysiąc F P S-ów w Doom Eternal. Świetna robota panowie. Szkoda tylko, że ludzkie oko maksymalnie może wyłapać odświeżanie na pułapie trzystu herców, a nawet jeśli to mało jest monitorów, które by takie odświeżanie ekranu ogarnęły. Chociaż czekaj, czekaj. Czy aby na pewno? W dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam monitor ASUS TUF V G dwieście siedemdziesiąt dziewięć Q M. Brzmi znajomo? Jakiś czas temu na kanale x-kom zaprezentowałem Wam jego młodszego brata i już wtedy zrobił na mnie naprawdę pozytywne wrażenie. W odświeżonej wersji nasz dwustuczterdziestohercowy monitor możemy podkręcić aż do dwustu osiemdziesięciu herców. Czy mamy do czynienia z jednym z najszybszych monitorów dostępnych aktualnie na rynku? Zacznijmy od wyglądu. Nie będziemy się tutaj za bardzo rozwodzić, bo to to samo co w pozostałych modelach Asusa, które pokazywaliśmy Wam w naszych poprzednich filmach. Centymetrowe ramki, posrebrzane logo Asusa, po prawej stronie opis przycisków do menu znajdujących się z tyłu, a po lewej stronie opis posiadanych wejść. Solidne ramię pozwala wyregulować monitor w prawie każdym kierunku, pewnie łącząc ekran z równie masywną podstawą. Poza tym pozwala na schludne poprowadzenie kabli przez jego wnętrze. Podstawa o równie ostrych kształtach z czerwonym okręgiem pośrodku, w które wtopione jest ramię. Okręg pokryty jest wycięciami i hieroglifami, których ciąg dalszy możemy zaobserwować z tyłu sprzętu, a tam to samo co wcześniej. Dalej przypomina mi to Transformersa tuż przed jego przemianą w gigarobota. Futurystycznie, stylowo może się spodobać, no jeżeli lubicie patrzeć na tył waszego monitora. U dołu przyciski do menu razem z joystickiem, po środku wycięcia pod głośnik oraz miejsce pod uchwyt V E S A. Jakość wykonania stoi na wysokim poziomie, sprzęt jest zbudowany z mocnego plastiku, nic nie trzeszczy, wszystko jest spasowane jak trzeba. W temacie regulacji Asus powinien być wzorem dla innych producentów, ponieważ możecie ustawić sobie ten monitor jak Wam się tylko podoba. Klasycznie wysokość, obrót, kręci nam się tutaj to kółko w czerwonym pierścieniu, kąt odchylenia i co najfajniejsze, możemy obrócić ten monitor do pivota. Porty już bez żadnych retro wejść, dwa H D M I, jedno DisplayPort oraz wyjście słuchawkowe. I tutaj brawa dla Asusa, ponieważ w pudełku znajdziemy kabelek DisplayPort oraz H D M I, więc zaraz po wypakowaniu możecie podpiąć monitor do komputera i grać od razu na najwyższym odświeżaniu ekranu. Kochani, monitor ma głośniki, wiecie co to oznacza. Z góry uprzedzam, nie jest za dobrze, więc poprosiłem mojego dostawcę ambitnego kontentu muzycznego, czyli Sebastiana, o to, aby dostarczył jakąś perełkę, która pokaże, na co tak naprawdę te głośniki stać. Sprawdźmy. Miód, miód i jeszcze raz miód i nie mówię tutaj o miodziku, tylko o tej funkcji, która wyciszy Wam te głośniki. Słuchawek używajcie, proszę Was, no chyba że naprawdę będziecie potrzebowali, wtedy sobie włączcie, tak to.
Menu. Mamy łączone sterowanie, gdzie używamy do tego joysticka oraz przycisków. Może być ono mocno kłopotliwe, na pewno na początku, ale z czasem staje się dużo łatwiejsze. Same przyciski dużo trudniej rozróżnić. Bez zerkania na zamieszczoną z frontu ściągawkę łatwo o pomyłkę, no ale ćwiczenie czyni mistrza. Zacznijmy od przycisków. Joystick przeniesie nas do właściwego menu. Pod spodem mamy przycisk wyjścia. Kolejny przeniesie nas do sekcji Game Plus, gdzie możemy uruchomić celownik, timer, licznik F P S-ów czy zsynchronizować wiele monitorów. Ostatni przycisk to gotowce z Game Visual, gdzie znajdziemy dedykowane ustawienia pod różne aktywności w grach czy pracę z grafiką. Menu prezentuje się bardzo schludnie, fajną opcją są wyświetlane w prawym górnym rogu informacje. Pierwsza najciekawsza zakładka Gaming, a tam funkcja Overclocking, dzięki której możemy podkręcić nasz monitor do dwustu osiemdziesięciu herców. Dalej funkcja Overdrive, która przyspiesza przełączanie kolorów między pikselami, zwiększając ich napięcie, co poprawia ostrość wyświetlanego obrazu. Dalej możemy włączyć synchronizację częstotliwości odświeżania monitora, do tej kwestii zaraz przejdziemy. Funkcję Extreme Low Motion Blur, zmniejszającą rozmycie przy szybszych scenach, no i na końcu Shadow Boost, który automatycznie ustawia jasność cieni, tak by były jak najlepiej widoczne. Dalej opcje obrazu, tutaj włączymy H D R oraz dostosujemy szkodliwe niebieskie światło, później kolory, wejścia, spersonalizowane ustawienia oraz skróty, no i na końcu ustawienia systemowe z językiem polskim. No i teraz kwestia synchronizacji odświeżania ekranu. Na pudełku, na samym monitorze, czy nawet podczas uruchamiania monitora pojawia nam się napis G-Sync, sugerując, że to właśnie ta technologia jest tutaj zastosowana. Tak naprawdę ten monitor jest G-Sync compatible, a Asus, podobnie jak wielu producentów monitorów, woli reklamować się tą funkcją, aniżeli zastosowanym FreeSynciem. Dlaczego? Aby sprzęt mógł dostać certyfikat G-Sync, muszą zostać spełnione dużo bardziej rygorystyczne i odpowiednio określone wymagania odnośnie odświeżania, co wskazuje na dużo bardziej sprecyzowane podejście ze strony zielonych. Monitory znajdujące się oficjalnie na liście G-Sync Compatible, tak jak V G dwieście siedemdziesiąt dziewięć Q M, zostały odpowiednio sprawdzone, czy funkcja synchronizacji odświeżania działa z kartami od zielonych tak jak powinna. Najwidoczniej sporo producentów monitorów stwierdziło, że dużo łatwiej jest im reklamować się G-Synciem, nawet w wersji Compatible, niż FreeSynciem. I wszystko ok, ale moim skromnym zdaniem słowo compatible, mimo że parę osób na pewno by po drodze odstraszyło, powinno być zawarte czy to na tych naklejkach, czy pudełku monitora. dwadzieścia siedem cali przy matrycy I P S, czyli duży rozmiar i piękne kolory. Rozdzielczość Full H D, wydaje mi się, że przy takich gabarytach dwa K byłoby dużo bardziej rozsądniejsze. No i te dwieście czterdzieści herców odświeżania z możliwością podkręcenia do dwustu osiemdziesięciu herców przy czasie reakcji Grey to Grey podawanym przez producenta wynoszącym jedną milisekundę. Dla kogo więc taki monitor? Czy dla osób, które wolą pograć przy najwyższych ustawieniach graficznych, pięknych obrazkach i cieszyć się bardziej filmowym stylem opowiadania historii przy mniejszym odświeżaniu ekranu, czy graczy, którym zależy na prędkości? No i tutaj jest problem, bo żeby komputer wygenerował te dwieście osiemdziesiąt klatek, musi być prawdziwą petardą, albo najczęściej musimy mocno zejść z ustawień graficznych. Kiedy w takim C S-ie to nie problem, bo tam grafika gra w sumie drugie, jak nie trzecie skrzypce, tak w innych grach wejście na pułap choćby dwustu czterdziestu herców wiąże się ze sporym zejściem z ustawień graficznych. Jeżeli chcemy mieć prędkość, będziemy ją mieli kosztem pięknego obrazka. Jeżeli z kolei chcemy pograć na najwyższych ustawieniach, no to po co nam aż dwustuosiemdziesięciohercowe odświeżanie? Jest to więc monitor dla osób, które lubią pograć w bardziej wymagające gry przy niższym klatkarzu, ale kiedy tylko trzeba, pyk, dostosowujecie ustawienia tak, żeby wycisnąć te dwieście osiemdziesiąt herców I możecie grać w dużo bardziej dynamiczne gry, gdzie każda milisekunda jest na wagę złota. Sprzęt uniwersalny. Podczas codziennego użytkowania korzystałem się z tego monitora aż miło. Przyznam się Wam, że dwadzieścia siedem cali to dla mnie rozmiar idealny. Przy dość małym biurku, gdzie odległość od monitora wynosi około sześćdziesiąt centymetrów, mocno jest mnie w stanie pochłonąć, czy to podczas grania, oglądania multimediów, jak i na przykład montowania wideo. Kolory są piękne, sporo opcji pozwala je dostosować pod nasz gust, kąty widzenia jak to w I P S-ie bardzo dobre, bieleją jedynie przy ekstremalnych kątach spoglądania. Kolorymetr przy ustawieniach fabrycznych wskazał nam następujące wartości: S R G B sto dwanaście procent, Adobe R G B siedemdziesiąt siedem procent, D C I P trzy siedemdziesiąt dziewięć procent, a temperatura barwowa wyniosła siedem tysięcy dwieście osiemdziesiąt kelwinów. Mamy tutaj również H D R czterysta, czyli kolejny atut dla fanów pięknych obrazków. czterysta oznacza, że maksymalna jasność monitora potrafi dobić do pułapu czterystu kandeli na metr kwadratowy. Tym samym po włączeniu tej funkcji jasność, jak i ciemniejsze rejony obrazu są podbijane tak, by wyglądały jeszcze bardziej żywo. Podsumowując, świetnej jakości, solidny, duży sprzęt o wielu możliwościach regulacji, co bardzo mi imponuje. Jeśli szukacie monitora pod szybkie gry, ale też takie, które mają piękną grafikę, V G dwieście siedemdziesiąt dziewięć Q M pozwoli Wam mieć jedno i drugie. Jeśli interesuje Was jedynie szybkość, tańsze monitory o matrycy T N, które zapewnią szybszy czas reakcji i dwustuczterdziestohercowe odświeżanie, powinny być pewniejszym rozwiązaniem. No bo po co Wam te dodatkowe fajerwerki? Na dzień, kiedy nagrywam ten materiał, za V G dwieście siedemdziesiąt dziewięć Q przyjdzie Wam zapłacić w sklepie x-kom tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dzięki wielkie za uwagę i za to, że dotrwaliście do końca. Klasycznie zostawcie po sobie jakiś znak pod tym filmem. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie nasz kanał po więcej takich materiałów. W komentarzach napiszcie nam, czy może korzystacie z tego monitora, a jeżeli tak, to jakie są Wasze wrażenia oraz dajcie nam znać, jakie inne monitory chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach. My widzimy się już za niedługo. Trzymajcie się, pa!